Po trzech latach w końcu tego dokonałem. Lekko wzruszony jestem. Więc dzisiaj, moi drodzy, jedziemy do Dzień Dobry T V N, ale będzie z lekkim twistem. Już wam pokazuję. Więc mieliśmy dzisiaj z Magdą plenerowe wejście w Dzień Dobry T V N na żywo.
Pogoda dzisiaj średniawka, co prawda ciepło, ale ma padać.
Tematyka: kemping, piknik, biwak i gadżety. Wybierz dwa.
To jest chłodnie.
Rozłożyliśmy wszystko na polanie, weszliśmy do waszych telewizorów z namiotu.
Konrad Koterba, który tu jest w namiocie. Halo Konrad, to już.
Jezu, to już? Ja myślałem, że jedenasta. I voilà! Gotowe. I właśnie wtedy zaczęła się moja walka. Zgłosiłem się na ochotnika, żeby pomóc chłopakom w zbieraniu tych wszystkich gadżetów. I gdy zostałem sam, podjąłem wyzwanie. Otóż jakieś trzy lata temu robiliśmy bardzo fajny projekt dla O L X Polska, w którym prezentowaliśmy gadżety piknikowe.
Ja kiedyś wiozłem w kombiaku rozłożony namiot, bo nie umiałem go złożyć. Mimo że to jest samorozkładający, to złożenie go graniczy z cudem. I obawiam się, że dzisiaj będziemy mieli ten sam problem.
Wyglądało to komicznie.
Ale dzisiaj będzie inaczej.
Więc tym razem powiedziałem, nie ma innej opcji. Podjąłem kilka prób.
Ej, serio? To nie, to dwa razy mniejsze musi być.
Kilka mniej udanych prób.
Nie, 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 nie.
I w końcu, nareszcie,
Nie gadaj. <laughs> Złożyłem.
z niedowierzaniem na twarzy, udało się.
Stary, ale to ci powiem, to jest, to jest osio, to jest achievement.
Wiecie, gdzie tkwi zagadka tej układanki?
Tu jest napisane, że trzeba bicepsa użyć, więc może być ciężko.
Wystarczy przeczytać instrukcję obsługi. Widzimy się jutro.